Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Tym razem chciałabym Wam pokazać, no w sumie drugą część, ten mój drugi dzień szkoły. Tym razem to ja tutaj sobie siedzę w bibliotece, jak na razie mamy poranne czytanie i zaraz się lekcje zaczną. No i generalnie no to ostatni raz mnie szkoła troszeczkę rozczarowała. No jak na razie to sobie tutaj bierzemy jakieś książeczki. Ja przed chwilą przeczytałam dziennik cwaniaczka, jakoś tam, ale dla chłopaków jest. No a teraz taką różową książkę dla małych dzieci o jakichś księżniczkach. Po co? Tam. Ciekawe. Może bym sobie z kimś zagrała w takie cacko. O, fajne. Może wygram. Zobaczymy. O, znowu hajs. No w sumie nie jest tak źle. Tak, dzisiaj coś tam ludzie są akurat milsi, jacyś lepsi. Szukaj gracza. Szukanie gracza. Zdobądź w 4 linii. No, szukamy. Musimy zdążyć przed tym, przed dzwonkiem. No. Nie może mnie zablokować, typek. Ha, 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 ha. Nie no. No, ciekawe, jaki będzie robić ruch. Proszę cię bardzo, typie. No. I co? O nie! Lekcja! Ja cię nie mogę! A już tak się fajnie grało. Nie no, teraz przerwa jest. O. Dostajesz monety za grę. Okej. 7 monet. Jezu, co za głupie przerwy. Co to za małe dziwaki. O, moja szafka. Zobaczymy, jaki teraz mamy przedmiot. A zobaczymy, co jest w ogóle u tej pielęgniarki. Bo ja tutaj nigdy nie byłam. O, nie byłam. Zobaczcie, o, koza! Ciekawe, co tu się w kozie robi. Idę się spytać jakiegoś nauczyciela, tylko nie wiem, gdzie są nauczyciele. Tam. Dziwna ta szkoła jest.
A ja sobie tak jeszcze po cichutku sprawdzę, co tutaj jest u pielęgniarki fizyka. To ten dziwny przedmiot taki tutaj w tej salce. Zobaczymy, co tu jest w ogóle. O, fajne jakieś plusowe rzeczy. Może takie cacko. O, siema gościu. Siema gościu, rozpylę tutaj takie cacko. I want to take my horse. Rozpylę tutaj takie cacko. <laughs> Lol. Rozpylam takie cacko. Nasza ławka zaraz wybuchnie, mi się wydaje. Tam. Może dodam cię do znajomego. Tak, może by się udało. Okej, może typek nawet coś tam ogarnia. Jest już twoim nowym znajomym. No lol. Lol. Będzie w internecie. To mu się pewnie spodoba. Jaj! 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 Lol. Nie, już nikogo więcej nie chcę. Tylko się z tym typem zakolegowałam. To jest jedyny normalny człowiek w tej szkole, mi się wydaje. Wybuch! Niemieckie bomby lecą! Lol. Jakaś baba teraz ze mną usiadła. Ej, ja nie chcę z tą babą. Gdzie jest ten typek? O, tam siedzi, coś eksperymentuje. To jest nasz nauczyciel od fizyki, ten dziwoląg? Oj, myślałem, że w tej szkole będzie normalniej. Uwaga! Nie no, myślałem, że mu tutaj rozpieprzę tą ławkę nauczycielską. Zbyt nienormalny. Ha, ha, ha! Ha, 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 ha! Uhuhuhu. No i co tutaj? A co jest za tymi drzwiami? Ja się tak zastanawiam. Fiolki. Kurde.
Kiedy już koniec lekcji, bo mi się już szczerze bardzo nudzi. Tylko rozpyla, a nawet nauczyciel nam nie mówi, jakie eksperymenty mamy robić. Heja, heja. Już za niedługo koniec lekcji. Przynajmniej na dzisiaj. Się wydaje, że nawet. Może i to sensowne. Komiks. Czemu się typek nazwał komiks? Specyficznie. Teacher, teacher. Wołają teacher, teacher. Nikt nie jest nauczycielem. Co to za baba kawaii jakaś taka specyficzna? Co ją przychodzi? A jakieś cząsteczki, których ja w ogóle nie ogarniam. Co to są za cząsteczki? Nawet niewyraźnie napisane. A to co? Rozpylać sobie takie opony gazowe, to ja lubię! I co za typek? Pro. Wcale nie jesteś pro. No. Więc moi drodzy, ja miałam dzisiaj drugi dzień szkoły. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a jeszcze typek chce się pożegnać. No i generalnie no całkiem tutaj fajnie jest w tej szkole, poznałam tego typka i widzimy się w następnym odcinku już na zakończeniu szkoły. Pa, pa!